Takie nierealistyczne na przykład daty, że nie wiem, stan, no będę miał na przykład, jeżeli teraz zarabiam załóżmy dziesięć tysięcy złotych, a na przykład chcę zarabiać milion za miesiąc na przykład. Oczywiście jest to możliwe, ale czy ty w to wierzysz po prostu?
Cześć, tu Basia Piasek, witam Cię na moim kanale, gdzie dzielę się z Tobą dobrymi praktykami budowania spełnionego, spełnionego życia we wszystkich obszarach, od kwestii finansowych, e, działając na własnym, przez kwestie organizacji, planowania, a również wykorzystania potęgi umysłu. E, dzisiaj e, będę chciała z Tobą porozmawiać o takiej jednej, absolutnie najważniejszej zasadzie, którą odkryłam dopiero po wielu, wielu latach, em, dzięki między innymi właśnie Piotrkowi, z którym tutaj dzisiaj jestem, moim partnerem biznesowym i życiowym, e, która pozwoliła mi dużo szybciej osiągać moje cele i realizować je w takim tempie, jakim sobie nawet nie wyobrażałam, że jest to możliwe. Więc Piotrek, powiedz nam tak, jakby patrząc na tę, na kwestię właśnie um, osiągania celów życiowych, to to nie mówimy tylko o kwestiach jakby biznesowych, ale również o takich kwestiach związanych z naszymi prywatnymi celami, żebyście wiedzieli, Piotrek jest u nas osobą, która odpowiada za strategię praktycznie każdej jednej firmy, którą budujemy, od nieruchomościowych przez hardware'owe, usługowe, jest taką osobą bardzo mocno strategiczno-analityczną i potrafi widzieć po prostu pewne trendy na rynku w sposób, który dla mnie jest nawet w pięciu procentach nie mam tej kompetencji, którą on posiada. Ale również jest psychologiem, również jest osobą, która patrzy po prostu dużo szerzej na perspektywę jakby tego, co w życiu osiągamy i potrafi na to wszystko spojrzeć nie z perspektywy bycia w sytuacji, tylko z boku, żeby ją po prostu dużo lepiej rozłożyć na czynniki pierwsze. Obydwoje tak naprawdę mieliśmy okazję w życiu stawiać sobie różne cele, zanim się poznaliśmy, potem jak już jesteśmy ze sobą już niedługo, gdzieś tam nam pyknie dekada, więc razem też wiele w życiu już udało nam się osiągnąć i biznesowo, i prywatnie. E, powiedz mi, Piotrek, jakby co właśnie, biorąc pod uwagę kwestię osiągania celów, co Ty odkryłeś jako tą najważniejszą, e, jako ten najważniejszy element, który nas przybliża do nich dużo szybciej i pozwala nam je dużo bardziej skutecznie realizować.
Tak, to stawiałem sobie wielokrotnie cele w swoim życiu, na różnych etapach życia. Odkąd odkryłem y, to, że należy stawiać cele, też jest kilka badań psychologicznych, które potwierdzają, że osoby, które stawiają sobie cele, które wyznaczają te cele, a które nawet potem jeszcze zapisują te cele, to była jakby tak szansa jakby na osiągnięcie tych celów i zrealizowanie się zwiększa. Versus te na przykład, które nie, nie stawiają sobie tych celów, no to ta, ta jakby ich szansa na to, że po prostu się te cele zrealizują, no to jest dużo, dużo, dużo mniejsza i to jest jakby już też potwierdzone badaniami na wielu grupach i też na wielu uniwersytetach jakby takie badanie zostało powtórzone, zreplikowane. Więc w celach jest kilka takich głównych założeń. Mówi się, że cele potrzebują być smart, czyli to jest taka metoda po prostu określania tych tych celów i też dla mnie to było zawsze coś, co było takim trochę zagadką, jakby co faktycznie jakby powoduje, że te cele się wypełnia, że jakby pewne cele się na przykład udaje zrealizować, a pewne cele na przykład się nie spełnia, mimo iż w momencie, kiedy je sobie wyznaczamy, wydaje się, że te cele uda się na przykład zrealizować. To, co zawsze się śmieję właśnie, że Tony Robbins na przykład mówi, że nie doceniamy tego, co <laughs> możemy zrobić w ciągu dziesięciu lat, a przeceniamy, co możemy zrobić w ciągu roku. I te cele by w momencie, kiedy je wyznaczamy, no to w taki sam sposób to, to działa. Czasami wyznaczymy sobie za dużo tych celów, czasami wyznaczymy sobie na przykład za mało ambitne, co stwierdzamy na przykład dopiero po, po zrealizowaniu, że kurczę, trzeba było wyznaczyć może e, większe te cele. Ale co wszystkie te cele mają tak naprawdę mm, najczęściej wspólnego, to jest to, że każdy cel y, nie jest do końca jakby mm, samym celem, samym w sobie, na przykład chcę mieć samochód, no i co? <laughs> Fajnie, że ten samochód będę miał, ale co mi to daje? Najczęściej jest takie drugie dno, czyli ja nie chcę mieć do końca jakby tego samochodu i tylko tej rzeczy po prostu jakby w tym opakowaniu, tylko tak naprawdę chcę mieć to, co po prostu cały, można powiedzieć, taki um, package, taki po prostu całość jakby tego element, elementu ze wszystkimi emocjami, które się z tym wiążą, czyli jakby co jest kluczem? Emocje. Emocje są takim elementem, który tak naprawdę można powiedzieć spajają jakby wszystkie, mm, wszystkie elementy tego celu, celu ze sobą i kluczo, kluczowym elementem właśnie jest, czy kluczową częścią można powiedzieć celu jest właśnie ta emocja, którą, którą w tym celu po prostu zawieramy. Czyli my wkładamy, można powiedzieć, tak.
Podaj przykład właśnie, bo to jest ważne, żeby to zrozumieć, bo jakby sami też do tego dochodziliśmy, nie? Po jakimś, po jakimś czasie i tak było takim naszym gigantycznym aha momentem, więc podaj przykłady, no bo jednak masz tych przykładów sporo w swoim życiu.
Tak, więc takim, można powiedzieć, kluczowym jakby tutaj przykładem, co, co też jakby wielokrotnie sobie do niego też z Basią wracamy, no bo w taki sposób też jakby się poznaliśmy, że <laughs> każdy z nas miał taki wrzucony gdzieś jakby w, w głowie, czy określony jakiś cel, że chcemy znaleźć miłość swojego życia. I to było takie oczywiście bardzo fajnie, to brzmi i, i, i miło, i przyjemnie. No i właśnie też o to chodzi, że ten cel dla nas w czymś jest powiązany. Czy jak myślimy na przykład, nawet jak się mówi na przykład znaleźć miłość swojego życia, no to jak słyszysz na przykład takie hasło, no to od razu już masz jakby pewien jest ładunek, no bo sama już po-, pojawia się na przykład tutaj hasło miłość, hasło, że to jest na całe życie, czy właśnie to jest jakby już takie, mm, takie coś bogatego, można powiedzieć, czyli właśnie takie, jak powiedziałem, taki, do, taki po prostu spełnienie i dużo, dużo emocji, jak na przykład sobie pomyślisz właśnie o tym swoim takim największym celu po prostu, który masz w życiu, bardzo dużo emocji się po prostu od razu pojawia.
Pełnego takiego.
No i takie właśnie znalezienie miłości życia było na przykład moim celem, Basia miała podobny cel, w różnym czasie jakby sobie go wyznaczaliśmy, no i jakby moim w tym, w tym celu tak naprawdę powiązałem dużo elementów, czyli jakby nie wyznaczyłem tylko, że chcę znaleźć miłość życia, tylko ma ona spełniać pewne kryteria, pewne oczywiście elementy takie na plus, na, i czego nie chcę na przykład, co chcę i bardzo dokładnie też jakby określiłem te, te elementy, które chcę, ale przede wszystkim określiłem też, jakie uczucia po prostu chcę, czy jakie emocje chcę, żeby ta osoba we mnie, we mnie wzbudzała, czy które ja chcę odczuwać tak naprawdę w związku po prostu takim, w którym, w tym będę po prostu z tą, z tą osobą. I tak zdałem sobie po czasie, po czasie sprawę, oczywiście też po wielu <laughs> mądrych książkach, które jakby to samo mi potwierdziły, to było właśnie to, że ja bardzo dużo po prostu emocji wrzuciłem po prostu w ten swój, w ten swój cel, czyli można powiedzieć wplotłem jakby tą esencję taką emocjonalną jakby w to, co chciałem, to, co chciałem zrealizować, to, co chciałem jakby mieć w swoim życiu i jakby tą, tą miłość, miłość swojego życia jakby otrzymać, czy otrzymywać jakby cały czas jakby każdego dnia, no bo nie celem było znalezienie, bo to jakby zazwyczaj jest tak, że nie chcemy tylko znaleźć, tylko chcemy mieć, <laughs> czyli żeby to trwało, że to nie przeminęło.
Żeby trwało. No właśnie, a tutaj jakby yy, myślę, że też jest fajnie, gdyby się podzielił tak naprawdę tym, jak to u Ciebie wyglądało, czy to tak wiesz, przyszło bam, mam życzenie, ciach, następny miesiąc spotykamy się, czy jednak ta ścieżka była inna, nie? Bo jakby często też ja zauważam, że czasami, tak jak powiedziałeś, jakby często nie doceniamy tego, co możemy osiągnąć w dziesięć lat, a przeceniamy to, co możemy osiągnąć w rok, więc to jest i nie tylko i wyłącznie w tych kwestiach, wiecie, finansowych czy w biznesie, ale również właśnie w tych kwestiach prywatnych. Więc jak ta ścieżka u Ciebie wyglądała, tak? I, i co się działo po drodze, zanim faktycznie mieliśmy okazję się spotkać? Um, bo się śmiejemy, że obydwoje sobie siebie wymarzyliśmy, można powiedzieć, <laughs> tak? Czy złożyliśmy życzenie, które po prostu zostało zrealizowane i po jednej, i po drugiej stronie ponad oczekiwania, które mieliśmy, o tak.
Tak. Tak, więc na początek u mnie wyglądało to w taki sposób, że wielokrotnie jakby tak zapewne większość osób przechodzimy różne związki, przechodzimy jakieś nauki, które, które są jakby w tych, tych związkach, coś czego mamy się nauczyć. U mnie właśnie było, było podobnie, czyli właśnie też przechodziłem taką, można powiedzieć, ścieżkę, czyli miałem kolejne, kolejne osoby, z którymi byłem i jakby zawsze mi czegoś, można powiedzieć tutaj, coś wiedziałem, że może być więcej, czyli jakby, że mogę być bardziej spełniony, może być jeszcze lepiej i jakby mm, wiedziałem, że jakby wyznaczenie takiego w końcu właśnie ustalenie, że chcę jakby o, mieć wszystko tak naprawdę, czy jakby chcę mieć jakby całość, chcę jakby mieć pełen właśnie taki dla mnie dopasowany, czy jakby to nie jest tak, że jakby coś było po prostu nie tak tam, tylko po prostu nie było to jakby pełne na przykład dla mnie. I to, co, to, co właśnie cel, który sobie wyznaczyłem, to było znalezienie po prostu miłości swojego życia. I tak jakby dla mnie ten cel miał jakby taki, taki można powiedzieć, swój, swój obraz, ale nie, nie poprzestałem na tym, że wyznaczyłem jakby tylko ten, ten cel, tylko właśnie określiłem te emocje, określiłem jakby ten cały ładunek, można powiedzieć, taki duży emocjonalny, spędziłem na tym, na tym sporo czasu. Za pierwszym razem to było około, myślę, dobre półtorej godziny, żeby się nad tym zastanowić, żeby to sobie określić, żeby to sobie opisać przede wszystkim, no bo też właśnie wiedziałem, że cele spisane, że jakby te elementy, które chcę jakby spisać, to sam dla samego siebie tak naprawdę to, to zrobiłem. Nie miałem jakby w tym celu, żeby to jakby Mm, Nie, nie musiałem jakby, nie musiałem jakby się nad tym zastanawiać, czy po prostu tak, tak będzie, dla mnie to było pewne po prostu, że tak, że tak to powinno wyglądać, po prostu, żeby to było do mnie, do mnie dopasowane.
I czy to się wydarzyło?
No i za pierwszym razem jak to zrobiłem, no to mówię za pierwszym razem, co już można wiadomo, <laughs> co, co może jakby już sugerować, że był też drugi raz. Więc za pierwszym razem jak to zrobiłem, oczywiście, um, no właśnie może nie oczywiście, ale z pewnych względów to po prostu się nie udało. Nie do końca jakby wiedziałem jeszcze z jakich, jak zacząłem się nad tym zastanawiać, to pomyślałem, że jeden z elementów, które po prostu sobie powiedziałem jakby w tym moim życzeniu, które rzuciłem tak naprawdę do wszechświata, czy gdzieś się jakby w górę, jakby z tego, co po prostu chciałem, to było to, że ja też jakby powinienem być tą osobą, jakby, która będzie odpowiednią dla tej mojej miłości życia. Więc ja nie dokonałem jakby odpowiednich zmian w swoim życiu, robiłem zupełnie coś innego, jakby bardziej skupiałem na pracy, czy bardziej skupiałem się na jakimś działaniu, powiedzmy, bieżącym, więc nie znalazłem po prostu tego, co, co, co szukałem. Nie dostałem tego, ale dlatego też, że jakby samemu nie dałem się wszystkiego. W momencie, kiedy zdałem sobie sprawę z tego, że po prostu ja potrzebuję być też tą osobą, która po prostu będzie w stanie jakby utrzymać tą osobę. Czyli możliwe, żebym znalazł taką miłość swojego życia, ale pewnie po prostu bym jej nie utrzymał z uwagi na to, że ja jeszcze nie byłem odpowiednią osobą, czy ja w moim życiu nie dokonałem takiej zmiany, więc postanowiłem zacząć tak naprawdę od siebie, czyli że ja potrzebuję się zmienić, ja potrzebuję być tą osobą taką pewną siebie, jakby taką, która po prostu spełnia takie cechy, które ja widzę, że na przykład bym chciał mieć po drugiej stronie, więc musimy być do siebie po prostu dopasowani. Jeżeli mierzymy bardzo wysoko, to też potrzebujemy wejść na najwyższy poziom, tak jak na olimpiadzie. Jeżeli chcemy <laughs> wygrać olimpiadę, potrzebujemy wyjść na najwyższy poziom po prostu światowy, żeby to, to się stało. I tak samo myślałem właśnie o, o miłości, że potrzebuję się stać tą osobą, która, która po prostu będzie, będzie mogła jakby przyciągnąć to swoimi, swoimi cechami po prostu utrzymać. No i jak wyznaczyłem to drugi raz, więcej znowu czasu nad tym spędziłem i dokładnie jakby jeszcze do, dookreśliłem pewne, e, pewne elementy, poza tym, że mam mieć niebieskie oczy i blond włosy, e, to jeszcze, to jeszcze, e, to jeszcze kolejne elementy, które po prostu zostały gdzieś tam dodane do, do tego całego, można powiedzieć, mojego, mojego obrazu.
Hmm. <laughs>
No i za drugim razem też oczywiście wyznaczyłem sobie datę, bo za każdym razem wyznaczałem daty. Jak się obecnie okazuje w mojej wiedzy, no to nie jest to konieczne, bo to narzuca jakąś tam dodatkową, dodatkową, dodatkową presję, ale ja widocznie tego w tamtym czasie mm, potrzebowałem. Więc wyznaczyłem sobie dokładnie datę dwa tysiące trzynasty rok, marzec dwa tysiące trzynastego roku, więc <laughs> dokładnie to było określone co do miesiąca. No i poznaliśmy się z Basią w maju dwa tysiące trzynastego, więc pomyliłem się dwa miesiące, ale dalej to było super. <laughs>
Tak, dosyć blisko. E, więc tak jak widzicie, jakby co ja bym chciała zrobić jako takie, takie takeaways, czyli co wyciągnąć jakby z tego, co powiedzieliście w tej historii, um, to jest takie kilka kluczowych rzeczy, które widzicie, jeżeli chodzi właśnie o cele. Pierwsza, ta najważniejsza zasada, która e, była dla nas takim bardzo dużym aha momentem, kiedy to zrozumieliśmy ja i Piotrek, to są tak naprawdę emocje, tak? Czyli cel to nie jest tylko o, chcę mieć taki dom, taki samochód albo zrobię tyle pieniędzy.
Co to dla Ciebie oznacza, jakie emocje są z tym związane, jak chcesz się czuć. To jest absolutnie um, niezbędne, tak konieczne do tego, żebyś to określiła czy określił po prostu w momencie, kiedy wyznaczasz sobie, czego chcesz i dlaczego tak naprawdę tego chcesz, bo tak naprawdę wszystko sprowadza się do uczuć, a emocje są tym mechanizmem, który po prostu jest wibracją, która przyciąga, można powiedzieć, tak?
Niezbędne. Tak.
Więc um, emocje to jest przede wszystkim. Druga rzecz, którą powiedział Piotrek, też bardzo ważna, to jest jakby kwestia tego, żebyś sobie nie robił ciśnienia, że to już musi być w tej dacie, koniec, kropka, nie wydarzyło się i już po prostu zaczynasz w to wszystko wątpić.
Tym bardziej takie nierealistyczne na przykład daty, że nie wiem, stan, no będę miał na przykład, jeżeli teraz zarabiam załóżmy dziesięć tysięcy złotych, a na przykład chcę zarabiać milion za miesiąc na przykład. Oczywiście jest to możliwe, ale czy ty w to wierzysz po prostu?
Tak, no bo bardzo często po prostu, jeżeli nie widzisz tej ścieżki jeszcze czy tej drogi, no to jakby wydaje ci się dobra, to jest takie wishful thinking, czy takie życzeniowe myślenie, ale de facto podświadomie w to nie wierzysz, tak, i tego jeszcze nie czujesz. Więc jakby po pierwsze, jakby po pierwsze emocje, po drugie pamiętaj o tym, żeby jakby patrzeć na to, żeby stawiać sobie cele i nie ciśnieniować się na termin, tylko dać tą przestrzeń, bo czasami, tak jak powiedziałeś, muszą się wydarzyć rzeczy, potrzebują się wydarzyć rzeczy, które powodują, że jesteś gotowy na to, żeby faktycznie to zrealizować. I ta twoja gotowość to jest czasami droga, którą po prostu potrzebujemy przejść. Um, I e, trzecia rzecz, czyli właśnie zaakceptowanie czasu i trzecia, nie narzucanie właśnie tego terminu takiego mocnego, o którym Ty powiedziałeś też, że to nie jest takie istotne tak naprawdę i ja się z tym również bardzo mocno zgadzam, tak? I zupełnie inaczej zaczęłam planować swoje cele, rozumiejąc to. Więc daj nam znać, jakie Ty masz doświadczenia z planowaniem swoich celów um, i co wyciągasz z tego wideo i czy faktycznie do tej pory e, emocje były głównym czynnikiem, od którego zaczynałeś myśleć, czy zaczynałaś myśląc o swoich celach. Jeśli nie, skomentuj, daj nam znać, co myślisz na ten temat um, w komentarzu pod tym wideo, zastosuj, e, a my Cię tym, tymczasem zapraszamy do naszych kolejnych odcinków. Ja Cię zapraszam do mojego kanału, gdzie dzielę się z Tobą dobrymi praktykami budowania spełnionego życia we wszystkich obszarach, od kwestii finansowej, działając na swoim, przez pozostałe obszary życiowe, również te wszystkie obszary nasze personalne czy relacyjne, które również poruszamy razem z Piotrkiem, jak planować, jak się organizować, aby to wszystko um, realizować w swoim życiu, również z tym, jak wykorzystywać potęgę naszych myśli, naszego umysłu, podświadomości. Więc e, zasubskrybuj kanał, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i również bardzo mocno Cię zapraszam do serii, którą razem realizuję z moim partnerem życiowym i biznesowym, Piotrkiem.